Dobra, już powróciliśmy. <clears throat> Jak widzicie, tutaj jeździmy dalej. <clears throat>
Praca idzie w re, ale zanim skończymy, to nie wiadomo.
To jeszcze nie... <clears throat> Mam dla ciebie chyba dobrą i złą wiadomość.
Dla mnie?
No.
Mów.
Dobra jest taka, że już nic nie urosło, a zła, no właśnie, że już nic nie <laughs> urosło. I muszę teraz czas przyspieszyć.
No, gites.
Ej, a oglądałeś tam taki modpack na polskie mapy? Na takie małe? Na LS World był.
No, oglądałem.
Fajny nawet.
No, ej, tam kilka mapek to było. I chciałbym zaproponować mapkę Agropomorze. Dość fajne, duże pola dla takich rolników, którzy lubią w takie rzeczy się bawić.
A, tam był omijak. Mój oczywiście.
Mnie to nie dziwi.
No, trójką się ciężko opanowywuje, bo to na zakrętach...
Ja opanowałem równo.
No tak, tylko że jak ja wyjeżdżam, jak ja gdzieś zakręcam albo coś ten, to potem po zakręcie tak miata strasznie tym.
No wiem.
No. A wiesz co, ja bym ci tak nawet powiedział, że ile masz procent?
40.
Dobra. To jak teraz to weźmiemy, to ci powiem szczerze, że moglibyśmy kupić nawet dwa takie kombajny na to pole.
No, żebyśmy oba robili.
No, i wtedy by było dużo lepiej i dużo więcej.
No dużo lepiej, dużo więcej i dużo szybciej.
Tak. Dobra, to daj mi, ja teraz też trochę pojeżdżę.
Duże zapotrzebowanie na jęczmień. Kurde, u ciebie często jest na różne rzeczy, a u mnie są...
Dobra, to daj. Teraz ja jeżdżę. No bo ja sobie czas przyspieszam, nie? No to.
Tutaj mogę ci już usunąć łęcinkę. O, kukurydza zgniła.
To jest... Tak?
Czy uschła?
Nie, jeszcze nie uschła.
Aga! Nie jest namalowane, że uschła.
Bo ty może masz coś tam inaczej zrobione, bo ty, jak ty jesteś ze mną połączony, to może coś tam jest. Może mają jakieś niedoróbki.
Usuń kukurydzę.
Nie da się.
Jak to nie? Agregat? To znaczy ja ci mogę zrobić tak, żeby już tutaj część tego... Ja widzę...
Co jest?
Co nie możesz zrobić?
No łęciny nie umiem usunąć.
Bo musisz nadusić B.
No! No klikłem.
O, jednak jeszcze mają błędy z tym symulatorem. Muszą trochę poprawić ten multiplayer.
Kurde.
I kogo pozdrawiamy?
Piotra, jak już o nim wspomniałem, oczywiście Mateusza, oczywiście mnie i Dominika.
I może jeszcze dzisiaj Usera.
No i Usera.
Łapkujcie nam w górę.
A ja nie chcę, żebym był pozdrawiany.
Łapkujcie w górę, a będą częstsze konkursy i częściej będziecie mogli z nami grać.
I filmiki będą częściej wchodziły.
Tak.
Mam prawie pełno.
No to już jadę. Już, już, już. Tyle.
Jak nie masz co usuwać, to możesz jechać cały czas równo koło mnie.
No i jak będziesz nakręcał?
Co? No jak będziesz nakręcał, jak ja będę nakręcał...
Jak będziesz nakręcał?
Poczekaj, jeszcze nie podjeżdżasz kawałek, mogę podjechać. Dobra, już nie.
Już, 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 już! I bardzo ja, no, mnie w kółko ten mod paski interesuje. Przysyłajcie go czym prędzej, bo chcemy z kimś nagrać filmik. A my będziemy powiększali sumę.
Ile masz? Masz pełno, czy... Tak, na jednej przyczepie, to mi chodzi.
Co ty? Nie, jeszcze nie. I powiększymy teraz czas. Zamiast 6 odcinków, to teraz zrobimy 8. Tak zrobimy, żeby już podniesiemy sumę
A już mówię do przodu, że więcej niż 10 na pewno nie będzie.
odcinków. 9 maxi może. Jak się
Nie, 10 max, ale więcej niż 10 już nie.
zlitujemy się.
Czy wiesz, jak ktoś bardzo chce, to my się nawet nie musimy litować, to sam sobie tak.
No to jak będzie chciał, no to niech se pogra z nami. Będzie na YouTube.
No.
Para pa pa pa.
Para pa pa pa. Para pa para pa.
Oglądałem cię dzisiaj, jak miałeś tego moda auto, miałeś moda na odpalanie.
Wiem, to są fajne mody. Wczoraj żeśmy z kolegą pobierali z tego.
Z czego?
No, z tego głównego menu klikaliśmy pobierz modyfikację i stamtąd sobie je braliśmy.
No fajne by było nawet te autko może.
Mhm.
Albo za ile odcinków może? Teraz by mogli zrobić Wiesz, co byśmy zrobili? Może pobralibyśmy tę modyfikację tego moda packi, ja go akurat mam. No i wiesz, o co chodzi.
No.
No i zagrali na nim i by pogratulowali temu, kto tego moda pack stworzył, bo dość fajny. 60 tam jest, ZTS-ka jest, Ursusik jest. Bardzo fajny. Tam brony są, tylko jest jeden minus, że nie ma tam siewnika.
No, ale siewnik to.
Siewnik tą, a siewnik tamtą. Mało tutaj mamy siewników. Strasznie fajny, jakby my mogli teraz, nawet to ja bym ci pomógł pobrać, Adis.
Ja se sam pobiorę.
Z LS Worlda umiałbyś?
No. Przecież ja tobie pokazywałem, jak się pobiera z LS Worlda.
Nie, ja sam sobie założyłem LS Worlda. No i co? I w którym odcinku tak zagramy? Dzisiaj zagramy jeszcze?
No.
Możemy?
No.
No to po tym odcinku zaczniemy, no, Land Rover.
Nie no, mi tam się wydaje, żebyśmy musieli skończyć to pole. Tu już ci urosło i tam.
No, widzę. Land Rover tylko by musiał z tym modem pokombinować, bo ja go już mam.
Czekajcie, muszę sobie gdzieś nogi włożyć, bo mnie bolą. A niezbyt mam gdzie. Dobra, włożyłem sobie na pół.
I link do tego moda packa będzie w opisie filmu całkowitym.
Jak zawsze.
Damy, niech się pobawią. Ale polecam strasznie, bo ja lubię tak bardzo słuchać się wcześniej takie 60-ki, Ursusiki takie stare.
No, tylko żeby takie coś, to trzeba też mieć mapkę. Ja patrzyłem, to ta mapka Ukraina jest świetna, ona jest malutka. Ta też LS World, to ją by można było pobrać do tego modpaka.
Ale ja tam mam małą kartę pamięci, więc wątpię.
Czemu?
No bo niekiedy u mnie karta pamięci też gra taką bardzo mocną rolę przy takiej mapkach. Bo polskie to ona połyka jak nie powiem.
Czemu? Ale Ukraina jest polska.
No ale wiesz, o co chodzi.
Nie, nie wiem.
Moja karta pamięci tam już ma dużo wpisane, bo już różne rzeczy tam jest.
Nie ma czegoś takiego jak karta pamięci, jest karta graficzna i karta dźwiękowa. Jak już to dysk twardy, bo na nim są zapisane wszystkie rzeczy. Kartę pamięci to masz do telefonu. Taką malutką.
No widzisz, myli mi się, no. Całej rodziny, super zabawa.
To już tu z boku już możesz usuwać, bo...
I po tym odcinku zaczniemy ściągać
No.
tego moda i zagramy na nim, pokażemy, ile tam odcinków z nim nakręcimy.
Jeden albo dwa.
Co?
Jeden albo dwa.
Nie, to może...
No ja się nie wyrobię z 20 seriami, ja muszę nagrywać to. Ja jeszcze musiał niedługo teraz jakoś Minecrafta wznowić, nagrywać. Jeszcze musiałbym wstawić, jeszcze te LS-y mam wstawiać, tamte. To też nie jest tak, a poza tym ja nie chcę sobie zajmować całego miejsca na dysku. Ja zawsze nagrywam jakiś zapas, potem już nie nagrywam, tylko gram sobie za odcinkiem i ja to sobie powoli wrzucam.
No ale z tym modem pack to by mogliby my zawsze na tym
Dobra, wiecie co, to ja tutaj teraz zrobię takie cięcie, zobaczę, ile tam jest nagranych tych filmów, jak będzie coś koło 10, to już skończę to nagrywać i tak za tydzień będę dzisiaj wrzucał cały czas nowe filmy, a za tydzień mam pełen a za tydzień znowu nagram kolejne. Więc trzymajcie się i cześć!
Łapki w górę!
Dokładnie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie!